We wtorkowy wieczór ósmego listopada dwa tysiące jedenastego roku w auli Żarowskiego Gimnazjum odbyła się uroczystość poświęcona pamięci Jana Pawła drugiego.
Na pewno to było dla nas, dla rodziców niezapomniane przeżycie dla nas, jak również i dla uczniów. Naprawdę było pięknie.
Młodzież przypomniała zgromadzonej widowni postać Jana Pawła drugiego oraz przesłanie jego niezwykłego pontyfikatu. Uczniowie przywołali wiele ważnych słów, które kierował Ojciec Święty do młodych ludzi. Odwołali się także do wartości, które powinny być ważne dla każdego chrześcijanina.
Nad Tybrem zapyta cię wielu, jak Piotra. Quo vadis, Domine? Odpowiesz jak król nasz spod Wiednia. Idę kruszyć krzywd okowy. Spełnia się Piastów przepowiednia o triumfie z Częstochowy.
Podczas swojego występu artystycznego wielokrotnie podkreślali, że każdy człowiek już w momencie swojego przyjścia na świat otrzymuje powołanie do bycia świętym. A przed takim zadaniem zostaje postawiony każdy z nas i tylko od nas samych zależy, czy dobrze wywiążemy się z tego zadania.
Machnięcie ręki. To strzelało wystraszone zło, zatrwożone otwartymi na oścież ramionami i prawdą dobra. To strzelaliśmy my sami, ja i ty.
Myślę, że dla tych uczniów, którzy tutaj brali udział, być po prostu sobą i przez życie iść, kierować się sercem.
Ważnym momentem uroczystości było przypomnienie wartości głoszonych przez patrona gimnazjum w Żarowie. Młodzież z dumą wspominała, że Ojciec Święty skupiał się przede wszystkim na intelektualnym i duchowym rozwoju człowieka, na jego godności i niepowtarzalności.
Młodzież wystąpiła naprawdę wspaniale i tu osobiście ja jako były pedagog chciałbym podziękować za przygotowanie młodzieży, za przygotowanie katechetom, księdzu Jakubowi, za wszystkim, którzy przyłączyli się do tego, żeby ten wieczór pamięci o Janie Pawle drugim był taki wspaniały jak właśnie dziś.
Papieżu, pielgrzymie, pokochał Cię świat. Sławimy Twe imię od tylu już lat. Papieżu, pielgrzymie, ku Polsce wznieś twarz. Nadzieję nam przynieś i drogę nam wskaż.
Ojciec Święty jest na cały świat, jak nie wiem jak powiedzieć, a tu było bardzo pięknie. Tak wszystko przygotowane, że nawet nie ma żadnej usterki, żeby nie było coś nie tak.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za By łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś ruch.
Montaż słowno-muzyczny zaprezentowany przez gimnazjalistów pod czujnym okiem katechetów z tej szkoły oraz pani dyrektor Heleny Słowik, która nie kryła dumy ze swoich uczniów, został profesjonalnie i starannie przygotowany.
Nad twoją białą mogiłą białe kwitną życia kwiaty. O ileż lat to już było bez ciebie, duchu skrzydlaty. Nad twoją białą mogiłą, od lat tylu już zamkniętą, spokój krąży z dziwną siłą, z siłą jak śmierć niepojętą. Nad twoją białą mogiłą cisza jasna promienieje, jakby w górę coś wznosiło, jakby krzepiło nadzieję.
Bardzo nam miło było i przyjemnie i, i słuchać o Ojcu Świętym. Jesteśmy tak podbudowani.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię.